Aleksander Fredro, Zemsta. Streszczenie. Akt pierwszy. Scena pierwsza. Plany małżeńskie Cześnika. Komedia rozpoczyna się w pokoju zamkowym, gdzie Cześnik Maciej Raptusiewicz rozmawia ze swoim wiernym sługą Dyndalskim o planach małżeńskich. Poranny nastrój sprzyja zwierzeniom. Cześnik zastanawia się nad wyborem żony i ma dwie kandydatki. Swoją młodą bratanicę Klarę oraz trzykrotnie owdowiałą Podstolinę, Hannę Czerpiesińską. Po analizie Cześnik decyduje się na Podstolinę, kierując się przede wszystkim jej majątkiem, licznymi folwarkami, lasami i dobrze zarządzanymi dobrami. Uważa, że Klara jest zbyt młoda i niestała w uczuciach, podczas gdy dojrzała wdowa będzie bardziej odpowiednią partią. Dyndalski, wierny sługa, delikatnie przypomina swojemu panu o jego wieku i dolegliwościach zdrowotnych, reumatyzmie, kurczach żołądka i innych schorzeniach, które mogą utrudniać życie małżeńskie. Cześnik jednak lekceważy te uwagi, wierząc, że wdowa również może mieć swoje ukryte wady. Scena druga. Przybycie Papkina. Do zamku przybywa Józef Papkin, elegancko ubrany według mody francuskiej, z pistoletami w ręku. Jest to zubożały szlachcic, który żyje z łaski Cześnika i musi wykonywać jego polecenia z powodu jakichś dawnych sprawek. Papkin od razu zaczyna opowiadać o zmyślonych przygodach z podróży. Jak cwałował na koniu, wywracał się ze sto razy i zniszczył swoją kolaskę. Cześnik doskonale zna Papkina i nie wierzy ani jednemu jego słowu. Ironizuje, że Papkin z pewnością przybył pieszo, a pieniądze przegrał w karty. Dyndalski dodaje, że pistolety były pewnie wypalane na wrony, a nie podczas bitew. Gdy Papkin widzi śniadanie, twierdzi, że nie jadł od sześciu dni i chętnie się częstuje. Cześnik wyjaśnia Papkinowi swoją sytuację. Otóż jego brat, ojciec Klary, kupił zamek, ale drugą jego połowę zajmuje rejent Milczek. Słodki, cichy, z kornym licem, ale z diabłem, z diabłem w duszy. Dwie części zamku dzieli zrujnowany mur graniczny. Cześnik czuje się jak sowa we własnym domu, podczas gdy sąsiad czuje się swobodnie. Raptusiewicz zleca Papkinowi dwa zadania. Ma być swatem w staraniach o rękę Podstoliny oraz posłem do rejenta w kwestii sporów sąsiedzkich. Papkin obawia się konfrontacji z Milczkiem, ale nie ma wyboru, musi się zgodzić. Cześnik obiecuje mu hojną nagrodę za pomyślne załatwienie obu spraw. Scena trzecia. Marzenia Papkina. Pozostawiony sam, Papkin jest zadowolony z planów Cześnika. Myśli sobie, że jeśli Raptusiewicz ożeni się z Podstoliną, to on sam będzie mógł starać się o rękę młodziutkiej i pięknej Klary. Śpiewa piosenkę, aby powiadomić o swoim przybyciu kobiety w zamku. Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie szepce? Pani matko dobrodziejko, kotek mleko chłepce. Scena czwarta. Wizyta u Podstoliny.
Papkin odwiedza Podstolinę i w swoim kwiecistym stylu zaczyna jej prawić komplementy. Informuje ją, że został wybrany na swata i że pewien majętny, stateczny mężczyzna pragnie pojąć ją za żonę. Podstolina szybko domyśla się, że chodzi o Cześnika. Papkin wypytuje o jej decyzję, ale wdowa nie udziela jeszcze jednoznacznej odpowiedzi, choć nie odmawia kategorycznie. Scena piąta. Spór o mur. Cześnik nagle dostrzega trzech murarzy zatrudnionych przez rejenta, którzy naprawiają dziurę w murze granicznym. Wpada w gniew, krzycząc: mur naprawia, mur graniczny, trzech murarzy. On rozkazał, on się waży, mur graniczny, trzech na murze, trzech wybije, a mur zburze, zburze, zniszczy aż do ziemi. Według Cześnika mur powinien pozostać w takim stanie, w jakim został kupiony wraz z zamkiem. Papkin powtarza słowa o burzeniu muru, a Cześnik bierze to za deklarację gotowości i każe mu rozegnać robotników. Papkin bezskutecznie próbuje załagodzić sytuację pokojowo. Scena szósta. Tajemne spotkanie zakochanych. W altanie ogrodowej spotykają się potajemnie Klara i Wacław, syn rejenta Milczka. Młodzi są w sobie zakochani, ale ich miłość musi pozostać w tajemnicy z powodu konfliktu ich rodzin. Wacław jest pesymistyczny. Obawia się, że będą okrutnie rozdzieleni przez spór stryja Klary i jego ojca. Wacław proponuje Klarze wspólną ucieczkę i potajemny ślub. Klara jednak zachowuje rozsądek i stanowczo odmawia. Nie chce być wykradziona ani pozostać w niesławie. Mówi, że zrobi wszystko oprócz czegoś, co naraziłoby ją na zniesławienie. Słysząc czyjeś kroki, młodzi muszą się rozstać. Wacław jeszcze raz naciska na zmianę zdania Klary, ale dziewczyna odchodzi zdenerwowana. Scena siódma i ósma. Bójka przy murze. Papkin usiłuje namówić murarzy do zaprzestania pracy, ale ci go ignorują. Woła więc Śmigalskiego, dworzanina Cześnika, który wraz z grupą ludzi przegania robotników. W oknach pokazuje się rejent i Cześnik, którzy nawzajem sobie grożą. Cześnik prosi o strzelbę i mówi, że wcześniej trupem zaścieli mur, niż pozwoli go naprawić. Rejent nazywa go rozbójnikiem i nakazuje majstrowi dalej pracować. Wywiązuje się bójka między murarzami a pachołkami Cześnika. Cześnik grozi nawet, że zastrzeli rejenta, który szybko ukrywa się w domu. Rejent liczy na to, że będzie mógł podać Cześnika do sądu za napad i pobicie. Ostatecznie murarze przerywają pracę, a Cześnik obiecuje im odszkodowanie. Papkin, widząc, że niebezpieczeństwo minęło, zaczyna się nagle odgrażać i przechwalać swoją odwagą. Za Papkinem pojawia się Wacław, mówiąc, że woli zostać jego jeńcem, niż zginąć z jego ręki. Papkin zaskoczony pyta, czy Wacław zna jego męstwo i się go boi. Młodzieniec potwierdza i przedstawia się jako komisarz rejenta. Papkin triumfuje i zabiera jeńca do Cześnika, myśląc, że sprawi mu tym radość. W głębi duszy sądzi też, że na złość rejentowi odda Klarę Wacławowi.
Akt drugi. Scena pierwsza. Jeniec u Cześnika. Papkin wchodzi do pokoju Cześnika i opowiada o trudzie swojej walki, prosząc o wino. Cześnik jednak widział wszystko przez okno i zarzuca mu kłamstwo. Papkin nie ustaje w przechwałkach i jako dowód swoich zasług przyprowadza jeńca, komisarza rejenta. Cześnik nie widzi potrzeby trzymania jeńca i każe mu odejść. Poleca przekazać rejentowi, że jeśli będzie go zaczepiał, nie pozostanie mu dłużny. Wacław próbuje nakłonić Cześnika do zgody z rejentem, mówiąc patetycznie o potrzebie pojednania. Cześnik stanowczo odpowiada: przódy słońce w miejscu stanie, przódy w morzu wyschnie woda, nim tu u nas będzie zgoda. Scena druga. Prawdziwa tożsamość Wacława. Po wyjściu Cześnika Papkin próbuje uwolnić Wacława za niewielki okup. Młodzieniec jednak odmawia odejścia i wyjaśnia, że chce pozostać blisko Klary. Pokazuje Papkinowi sakiewkę pełną złota i proponuje układ. Papkin, narzekając na swoją trudną sytuację finansową, zgadza się zatrzymać jeńca. Wacław wyjawia mu swoją prawdziwą tożsamość. Jest synem rejenta Milczka i kocha Klarę. Papkin jest załamany tym wyznaniem, ale widok sakiewki sprawia, że zgadza się pomóc. Wacław grozi mu jednak, że jeśli go zdradzi, zostanie ukarany. Dochodzi do absurdalnej sytuacji. Papkin musi być posłuszny swojemu własnemu jeńcowi. Scena trzecia. Plan Klary. Klara podsłuchała rozmowę i mówi Wacławowi, że jego pomysł jest ryzykowny. Ten jednak przekonuje ją, że to lepsze rozwiązanie niż ucieczka i potajemny ślub. Klara zgadza się, ale obawia się zdrady Papkina. Dziewczyna informuje Wacława o planach ślubnych Cześnika z Podstoliną. Radzi mu, aby chwalił wdowę we wszystkim i zdobył jej przychylność. Z pewnością Podstolina pomoże mu zostać w zamku. Klara biegnie do Hanny, aby powiadomić ją o czekającym gościu. Scena czwarta i piąta. Dawny romans. Wacław w samotności zastanawia się nad zmienną naturą kobiet. Po chwili dochodzi do spotkania z Podstoliną. Okazuje się ku zaskoczeniu obojga, że się znają. Wacław poznał ją w młodości podczas bujnego życia towarzyskiego w stolicy. Spotkali się na balu, gdzie młodzieniec podawał się za księcia Radosława z Litwy, aby zwiększyć swoją atrakcyjność w towarzystwie. Między Wacławem a Hanną nawiązał się wówczas romans. Gdy Wacław wyjechał, Podstolina szukała go po całej Litwie, ale oczywiście nie mogła znaleźć nieistniejącego księcia. Hanna opowiada o swoim ostatnim małżeństwie. Jej trzeci mąż, Podstoli, ożenił się z nią na wiosnę i zmarł jesienią. Teraz wdowa zgodziła się poślubić Cześnika, ale chętnie odnowiłaby dawny romans z Wacławem. Wacław wstydzi się swojego postępowania z przeszłości. Jest zdziwiony, że Podstolina chce kontynuować znajomość mimo słowa danego Cześnikowi. Próbuje wyjść, ale Hanna mu na to nie pozwala i próbuje zaprowadzić go do swoich komnat.
Scena szósta. Zmieszanie. Do Podstoliny i Wacława dołącza Klara. Jest zadowolona, że jej ukochany i opiekunka są w dobrych stosunkach i ma nadzieję na pomoc Hanny. Nie przypuszcza jednak, jak wyglądała ich rozmowa, ani jakie łączyły ich dawne relacje. Oboje wydają się zmieszani. Podstolina prosi Klarę o milczenie odnośnie obecności Wacława i zabiera go na stronę pod pretekstem przejrzenia dokumentów. Obiecuje wszystko później wyjaśnić dziewczynie. Klara, pozostawiona sama, śmieje się z sytuacji. Wie, że Podstolina próbuje ją zwieść, ale rozumie, że sprawa jeszcze nie jest wygrana. Scena siódma. Adoracja Papkina. Papkin patetycznie i wzniośle wita Klarę, próbując ją adorować. Wyznaje jej miłość w górnolotnych słowach, porównując siebie do zuchwałego lwa i boskiego strzelca. Klara poddaje w wątpliwość jego przechwałki, mówiąc, że dawniej rycerze najpierw udowadniali swoje męstwo, a dopiero potem starali się o rękę ukochanej. Papkin klęka i się oświadcza. Klara zgadza się rozważyć jego propozycję, ale stawia trzy trudne warunki. Pół roku milczenia, rok i sześć dni żywienia się wyłącznie chlebem i wodą oraz zdobycie najprawdziwszego krokodyla. Papkin jest gotów zrobić wszystko dla ukochanej. Scena ósma i dziewiąta. Wesele Cześnika. Po wyjściu Klary Papkin narzeka na jej wygórowane oczekiwania. Zdobycie krokodyla wydaje mu się szczególnie trudne. Wraca Wacław i pokazuje mu sakiewkę, przypominając o zachowaniu tajemnicy. Przybywa Cześnik i oznajmia, że oficjalnie jest już zaręczony z Podstoliną. Opowiada, jak podszedł wdowę, pocałował ją, a ta zawstydzona zgodziła się przyjąć jego propozycję i dała mu pierścień. Ale ten kategorycznie odmawia. Cześnik poleca Papkinowi pójść do rejenta i wyzwać go na pojedynek na szable. Miejscem walki mają być trzy kopce w Czarnym Lesie o godzinie czwartej. Papkin boi się tej konfrontacji i proponuje pisemne wezwanie, ale Cześnik nalega na osobiste przekazanie wyzwania. Obiecuje zemścić się na Milczku za każdą krzywdę wyrządzoną posłowi i przyrzeka hojne wynagrodzenie. Akt trzeci. Scena pierwsza. Fałszywe zeznania. Rejent spisuje zeznania murarzy i nakłania ich do składania fałszywych oskarżeń. Mają potwierdzić, że zostali ciężko pobici przez ludzi Cześnika i nie są zdolni do dalszej pracy. Rejent pisze też, że rodziny murarzy zostały bez środków do życia, chociaż wszyscy robotnicy są kawalerami. Milczek próbuje zmusić ich do zeznania, że Cześnik groził mu śmiercią, ale ci się nie zgadzają. Wszyscy widzieli, że Raptusiewicz strzelał do makówki, a nie do rejenta. Ten jednak woła, że takie zeznanie wszędzie znajdzie świadków i każe murarzom podpisać się pod wezwaniem znakiem krzyża. Gdy pytają o zapłatę, rejent odpowiada, że zapłaci im Cześnik i wypycha ich za drzwi. Scena druga. Plany małżeńskie rejenta.
Rejent mówi synowi, że jest z niego dumny i jest jego całą nadzieją. Gdy młodzieniec nie rozumie, ojciec wypomina mu potajemną miłość do Klary. Wacław tłumaczy się, że zanim wyjawi ojcu prawdę, chciał doprowadzić do sąsiedzkiej zgody. Rejent twierdzi, że jest bogobojny i skory do zgody, ale Cześnik jest awanturnikiem i pojednanie się nie uda. Rejent oświadcza, że Wacław musi poślubić Podstolinę. Przypomina synowi, że Hanna była jego dawną kochanką ze studenckich czasów. Wacław mówi, że Podstolina jest już zaręczona z Cześnikiem, ale rejent mu nie wierzy. Wyjaśnia, że obiecał jej ślub ze swoim synem i ustalił warunki intercyzy. Strona zrywająca umowę musi zapłacić drugiej sto tysięcy kary. Wacław błaga ojca o zmianę decyzji. Mówi, że nie przeżyje rozłąki z Klarą i straszy porywczością Cześnika. Rejent jednak pozostaje nieugięty i przypomina: co los spuści, przyjąć trzeba, niech się dzieje wola nieba. Scena trzecia i czwarta. Wizyta Papkina. Rejent zostaje sam i wyraża nadzieję, że Cześnik, gdy postrzeże, iż na dudka wystrychnięty, może, może apopleksją będzie tknięty. Przybywa Papkin i najpierw, chcąc zrobić wrażenie, długo wychwala swoje cnoty i męstwo, wybrzydzając przy tym na jakość wina. Rejent jest coraz bardziej zniecierpliwiony. Gdy Milczek straszy go wyrzuceniem przez okno, Papkin traci całą swoją odwagę i niepewnie przekazuje wezwanie do pojedynku. Rejent dziwi się, że Cześnik ma czas na pojedynki, skoro powinien być zajęty przygotowaniami do wesela. Dopytuje o uczucia Podstoliny do Cześnika. Papkin zapewnia, że Hanna jest w nim bardzo zakochana. Scena piąta, szósta i siódma. Zdrada Podstoliny. Nadchodzi Podstolina i rejent otwarcie traktuje ją jak swoją synową. Hanna przyznaje, że działała bez zastanowienia, zaręczając się z Cześnikiem. Potwierdza, że zamierza poślubić Wacława. Rejent jest dumny, że odebrał narzeczoną Cześnikowi. Podstolina wyznaje, że wybiera Wacława ze względu na dawny romans. Nagle Hanna zauważa Papkina podsłuchującego ich rozmowę. Każe mu opuścić zamek i zarzuca, że to przez niego omal nie wpadła w ręce tyrana Cześnika. Rejent daje Papkinowi odpis dokumentu i list do Raptusiewicza. Papkin próbuje dotrzeć do sumienia Podstoliny, ostrzegając, że Cześnik nie przeżyje takiej zniewagi. Hanna jednak nie zmienia decyzji i prosi tylko, by Papkin przekazał Raptusiewiczowi przeprosiny. Rejent przekazuje Papkinowi list do Cześnika. Gdy poseł wychodzi za drzwi, słudzy Milczka spychają go ze schodów. Akt czwarty. Scena pierwsza i druga. Przygotowania do wesela i zdrada. Cześnik w towarzystwie Śmigalskiego i kuchmistrza Perełki przygotowuje się do wesela. Nakazuje Śmigalskiemu zaproszenie gości, a kucharz ma przygotować wykwintne potrawy i ozdobić stół imionami nowożeńców Maciej i Hanna z sercami oraz napisem Wiwat. Cześnik ogląda swoją szablę, zwaną Panią Barską, i wspomina czasy Konfederacji Barskiej oraz młodość, gdy na sejmikach spory rozwiązywano z użyciem szabli.
Wraca poturbowany Papkin, prosząc o wino. Opowiada, jak sam rejent czuł do niego respekt, ale Cześnik wie, że mija się z prawdą. Raptusiewicz sugeruje, że Papkin mógł zostać otruty winem, co wywołuje u niego panikę. Cześnik czyta list od rejenta i dowiaduje się, że Hanna zgodziła się wyjść za Wacława. Wpada w straszną złość i czuje się upokorzony. Jest przekonany, że to Milczek nakłonił Podstolinę do zmiany decyzji i przysięga mu zemstę. Scena trzecia i czwarta. Testament Papkina. Papkin jest przekonany, że został otruty i wkrótce umrze. Dyndalski najpierw zapewnia go, że rejent nie ma interesu w morderstwie zwyczajnego sługi, ale gdy słyszy, że sam Cześnik to zasugerował, zmienia zdanie i radzi wezwać księdza. Papkin, analizując wizytę u rejenta, jest przekonany, że Milczek niepostrzeżenie dodał truciznę do alkoholu. Płacząc, postanawia sporządzić testament. Scena piąta. Zemsta Cześnika. Cześnik wyśmiewa panikę Papkina i planuje zemstę na rejencie. Każe Dyndalskiemu napisać list, który ma wyglądać jak napisany przez Klarę do Wacława. Dyndalski czuje się niepewnie w pisaniu, ale Cześnik nalega. Rozpoczyna się komiczna scena dyktowania listu. Dyndalski spisuje wszystko słowo w słowo, łącznie z ulubionym powiedzeniem Cześnika „Mocium panie”. Plami też papier atramentem. Cześnik, widząc nieudolność sługi, drze kartkę na kawałki. Kolejna próba kończy się podobnie. Raptusiewicz porzuca więc pomysł z listem. Papkin wyjawia, że wszyscy w zamku znają Wacława, bo był tam rano jako jeniec. Cześnik jest rozgniewany, że Papkin wcześniej mu o tym nie powiedział. Ten wyjaśnia, że jego milczenie było opłacone sakiewką złota od Wacława. Papkin przestaje bać się Cześnika, bo jest przekonany o swojej rychłej śmierci. Cześnik postanawia wysłać do Wacława Rózię z zaproszeniem od Klary. Dyndalski ma ustawić w krzakach straże, które pojmą syna rejenta podczas przechodzenia przez mur. Służący uważa, że plan jest niegodny szlachcica, ale Cześnik nie zmienia decyzji. Scena szósta i siódma. Testament i ostrzeżenie. Papkin odczytuje Klarze swój testament. Nie posiada nieruchomości. Klarze zapisuje angielską gitarę i kolekcję motyli. Swoją szablę Artemizę przekaże najdzielniejszemu rycerzowi w Europie, o ile ten wystawi mu pomnik. Wykonawcami testamentu mają być Klara i Cześnik. Papkin zabrania im spłacania długów, które zostawił, bo będą pamiątką po zmarłym. Do Klary i Papkina dołącza Wacław. Mówi ukochanej, że ojciec zmusza go do ślubu z Podstoliną. Klara obawia się reakcji Cześnika. Wacław uspokaja ją, że Raptusiewicz zna go jako komisarza, ale Papkin wyznaje, że wyjawił prawdę. Jest bliski śmierci, dlatego nikogo się nie obawia. Ostrzega Wacława o przygotowanej zasadzce.
Scena ósma. Ślub. Do pomieszczenia wchodzą Cześnik, Dyndalski i pachołkowie hajduki. Cześnik jest dumny, że złapał syna rejenta we własnym domu. Wacław odważnie prosi o szablę. Cześnik nie zamierza z nim walczyć. Wyjaśnia, że skoro rejent wykradł mu narzeczoną, to Wacław ma do wyboru. Albo stracić życie, albo poślubić Klarę. Raptusiewicz będzie miał zemstę doskonałą, bo zarówno rejent, jak i Podstolina zostaną z niczym. Wacław nie wierzy własnym uszom i pyta, czy już dziś brać ślub. Cześnik potwierdza. Klara jest zachwycona, Wacław szczęśliwy. Cześnik domyśla się teraz, że młodych już wcześniej łączyło uczucie i aż zaciera ręce na myśl o złości rejenta. Odchodzą do kaplicy, gdzie czeka już ksiądz. Papkin wszystko słyszy i jest załamany. Scena dziewiąta, dziesiąta i jedenasta. Konfrontacja. Dyndalski zbiera podarte kawałki listu i żali się na wymagającego Cześnika. Rejent przybywa do części zamku należącej do Cześnika. Jest zaskoczony ciszą i pustką. Wcześniej pojawił się na miejscu pojedynku, ale tam również nikogo nie było. Dyndalski stwierdza, że Milczek miał szczęście, bo z pewnością przegrałby w walce. Rejent słyszy z kaplicy weselne okrzyki. Sługa wyjaśnia mu, że to ślub Wacława. Rejent nie wierzy. Nadchodzi czwarta, wyznaczona godzina pojedynku. Dochodzi do spotkania Cześnika i rejenta. Początkowo sięgają po szable, ale Raptusiewicz nie chce walczyć z gościem we własnym domu. Cześnik tłumaczy, że musiał odebrać syna rejentowi, aby zemścić się za stratę Podstoliny. Mówi, nie wódź mnie na pokuszenie ojców moich, wielki Boże. Wszak gdy wstąpił w progi moje, włos mu z głowy spaść nie może. Scena dwunasta i trzynasta. Pojednanie. Wacław i Klara wychodzą z kaplicy jako małżeństwo. Pan młody prosi ojca o błogosławieństwo, a Klara apeluje, aby Cześnik zakończył spór. Przybiega Podstolina, jest zaskoczona, że Wacław poślubił inną kobietę. Wyjaśnia prawdę. Zgodziła się na propozycję rejenta dla pieniędzy. Zapisanym majątkiem mogła rozporządzać tylko do chwili zamążpójścia Klary. Dlatego teraz musi go zwrócić i obawia się biedy. Hannę zabezpiecza jednak intercyza sporządzona przez rejenta. Może otrzymać sto tysięcy jako odszkodowanie za zerwanie umowy. Klara deklaruje, że zapłaci Podstolinie należność ze swojego posagu. Rejent powołuje się na wolę boską i błogosławi nowożeńców. Papkin zdaje sobie sprawę, że nie został otruty, drze na kawałki swój testament i przyłącza się do weselników. Cześnik podaje rejentowi rękę na zgodę. Woła na wesele i nastaje pojednanie. Na zamku zapada pokój, a spór o mur graniczny zostaje zażegnany dzięki miłości młodych i splątanym intrygom starszych.